Bardzo się dzisiaj spieszę.
I pech.
No niestety pech. Za pechę trzeba płacić, nie ma innego wyjścia. No to mówię, moja wina.
Po prostu spieszyłem się, no.
Bardzo pan pędził?
No nie, 80.
No to nie jest jakaś zawrotna prędkość.
No nie, nie jeżdżę szybko, no. Wyjątkowo dzisiaj.
Aspirant Artur Ślęzak, Wydział Ruchu Drogowego. No to znaczne przekroczenie z prędkości, dlatego został zatrzymany. Zaproponowano mu mandat karny kredytowany w tej kwocie 200 zł.
Przekaz i punkty karne, prawda?
Tak, sztywno jest 6 punktów karnych, jeżeli chodzi o ten przedział, tą wartość prędkości.
Pierwszy dzień wiosny, słońce, ładna pogoda, to chyba też sprzyja niestety zbyt szybkiej jeździe.
No niestety ładna pogoda, sucha nawierzchnia drogi, kierujący poruszają się za szybko, a takie również wiosenne roztargnienie wpływają na to, że dochodzi do zdarzeń drogowych.
Nigdy jeszcze nie zapłaciłam mandatu i nie przekroczyłam prędkości, więc pierwszy raz.
Starszy posterunkowy Dąbrowski Ariel.
Większych piratów na razie nie spotkaliśmy.
Nie, dzisiaj nie. Dzisiaj rekordzista miał 88 km na godzinę, także nie jest to zawrotna prędkość.
Radio Jura.
Muzyka wybrana dla Ciebie.
Częstochowa 93,8 FM.